Cześć, z tej strony Monika. Jestem w trakcie szykowania się na wesele. I na to wesele zrobiłam trzy karteczki. Tę już widzieliście w filmiku o wykorzystaniu wykrojnika. Chodziło mi o ten wykrojnik, to jest taka kartka typu shaker. Ja ją wykończyłam. Kartka jest już skończona. W środku życzenia, pół perełki. O jejku, to się odkleiła, zaraz poprawię. Pół perełki i, i takie serduszka do ozdoby. I tutaj jest kieszonka narożnikowa, podklejona, bo to jest bardzo delikatny żurek, żeby to się nie, nie popsuło. Na pieniążki to tolotka, bo tak sobie Państwo młodzi zażyczyli. Sobie to odłożę na boczek. Druga karteczka to jest karteczka kopertowa, bardzo mi się to podobało. Kompozycja kwiatowa. O, takie małe różyczki, pręciki, listek. Tutaj jest wykrojnik, taki narożnikowy. Mąż, żona, tekturka. Teraz otwieramy, zamykana na magnes, żeby tu się nic nie popsuło. Tutaj podkleiłam ten wykrojnik, bo jest bardzo delikatny, nie chciałam, żeby się zniszczył. I tutaj mamy Państwo młodzi, datę, serduszka w ramce. I dalej życzenia, tekturka, kilka kryształków. I tutaj jest taka boczna, taka dolna kieszeń, też z serduszkami takimi ozdobiona. Tak wygląda ta karteczka. O. I zrobiłam też boksa. To jest młodej parze. Tutaj jest kwiatki, trochę tiulu. Ozdobiony z boku takim borderem. To jest taka kartka biało-złota. No, zejdź. I po otworzeniu mamy tak. Tutaj jest yy, no Państwo młodzi w takim borderze. Tu jest kieszonka. Tutaj jest taka tekturka dwupoziomowa. Ja ją podkleiłam tym złotym papierem. Życzenia. I tutaj taka kompozycja kwiatowa. Trochę pręcików, kwiatki różnego typu, tiul. O, coś takiego. Że ta będzie ode mnie. Ta jest od teściowej. A ta do poprawki, o, ta będzie od szwagra. O, mam nadzieję, że Państwu młodym się spodoba. I to by było na dzisiaj tyle. Dziękuję, pa, hej!